Kamerę weź! Weź tego pana z T V N-u!
Mordercy.
Nawet nie zobaczą. Widzicie, kogo wyrzucacie na bruk?
Tak.
Widzicie? Wy to robicie.
Tak.
Bohaterowie, nie?
Mordercy.
To jest służba, a nie praca. To jest wasza demokracja! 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 To jest, to jest wasza! Rzucacie ludzi na bruk!
Widzicie, na czym polega wasza służba? Zabezpieczacie komornika, który eksmituje starszą kobietę na bruk. Taka jest wasza praca. Jak się z tym czujecie, co?
Jak ona umrze...
Kiedy wstajecie rano i robicie takie gówno, jak się z tym czujecie?
Jak ona umrze, to wy...
Proszę wejść. Przejdzie pan tam dalej.
Tylko mnie nie nagrywaj.